Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych. Jezus pokazuje na dziecko w tym momencie, ale tu nie tylko o dziecko chodzi. Tych małych, znaczy bezbronnych, słabych ludzi, którzy gdzieś w cieniu, gdzieś z tyłu nie radzą sobie, są bardzo słabi, są bardzo mali, ale my nie możemy nimi gardzić. I jako argument Jezus mówi: albowiem aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego. Oni mają, ci biedni, słabi mają swojego obrońcę, anioła stróża. Dziś wspominamy w liturgii aniołów stróżów. Każdy z nas ma anioła stróża, wiernego przyjaciela, którego Pan Bóg postawił w naszym życiu. Słyszymy dziś w pierwszym czytaniu: oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Szanuj go, bądź uważny na jego słowa. Nie sprzeciwiaj się mu w niczym, gdyż nie przebaczy waszych przewinień, bo imię moje jest w nim. Posyłam przed tobą anioła, przed nami idzie anioł, żeby nas doprowadzić, aby cię strzegł w czasie twojej drogi, doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Jakie miejsce Bóg nam wyznaczył? Królestwo Niebieskie, niebo. Anioł stróż ma nas doprowadzić do nieba. I wprost Pan Bóg mówi w tym słowie: bądź uważny na Jego słowa. Znaczy, my słyszymy słowa anioła stróża. My widzimy go, jeśli chcemy, jeśli wsłuchujemy się w Jego słowa. Słowa, które nas prowadzą do nieba, słowa, które nas zachęcają do dobra, słowa, które nas ostrzegają przed złem. Spróbujmy dziś porozmawiać ze swoim aniołem stróżem. Spróbujmy dziś go zapytać o coś, poradzić się go i wsłuchiwać się, jaką będzie nam dawał odpowiedź. Spróbujmy też zauważać aniołów stróżów w ludziach, którzy nas otaczają, z którymi się spotykamy. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.